Jezu, ja muszę się nie wygłupiać, nie wygłupiać się.
Nie. Witam Państwa w programie Na Narożniku. Dzisiaj w programie są ze mną Marcin Krupiński, współzałożyciel ZnadPlanszy oraz założyciel Regałów Marcińskich.
Bardzo pytanie. Ojciec chrzestny.
Jak również Piotrek Piechowiak, założyciel Grania w Chmurach.
Dzień dobry.
Cześć, to brzmi dumnie.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Tematem dzisiejszego odcinka będzie Gra Roku w Polsce. Nominacje do gry były kilka dni temu. No, w związku z tym będziemy mogli trochę o tym porozmawiać. Marcin jest organizatorem, Piotrek jest uczestnikiem w kapitule, głosuje i wybiera.
Uczestnikiem forum głosującym.
Więc wiecie, ja nie głosuję, jak coś będzie źle, to jego wina między innymi, tak? Ja tylko pilnuję porządku po stronie tam.
Głównie moja. Tak, a ja udaję, że się znam po prostu na grach i coś tam gram czasami.
No dobra. <laughs> To słuchajcie, na początek mały quiz, żeby sprawdzić w ogóle, co wy tam wiecie o tych grach.
O kurde.
Dawaj BGG, otwieraj szybko.
Nie, muszę, wiesz, dzisiejsze wyniki zobaczyć, tak?
Pytanie brzmi, który z was ma więcej gier w kolekcji? Na 3, 4 podnosi rękę ten, który uważa, że ma więcej. 3, 4.
Zdecydowanie, na pewno. 100%.
Tak, chwilowo tak. Mam nadzieję, że kolekcja się zmniejszy, ale no.
Ile? Dobrze, pamiętasz ile? Ile?
No dobra, nie mów.
Obecnie... Dobra, quiz.
To teraz na 3, 4 obstawiacie, jaka jest różnica między wami. 3, 4.
70.
60.
No więc okazuje się, że różnica wynosi 26.
Co?
A bo ja mam sporo pochowanych dla dzieci, które mam wpisane na BGG, a są w szafie.
O ty cwaniaku. O ty cwaniaku.
<clears throat> I nie No, u dzieci są w szafie, no.
Gdzie je ukrywasz? No tak, tak.
Tam ze 30 jest pewnie jakiś rzutek.
Nie chwali się osadnikami z Catanu, Monopolii, no takie pochowane.
Mam osadników z Catanu w wersji Star Trekowej, osadników z Catanu w wersji Junior.
No. No.
W Monopoly nigdy nie grałem i chcę to nadrobić.
Mm.
Wstydliwe wyznania. Nie, ale takie z prawidłowymi zasadami, z licytacją i tak dalej, no.
Eurobiznes?
W Eurobiznes...
Aha.
Nie, w Eurobiznes grałem, w Eurobiznes grałem.
Bez przycisku, tak? Przycisku nigdy nie miałeś do licytacji?
Nie.
A, nie.
No ja grałem chyba rzeczywiście z odkładaniem pieniędzy na parking.
No.
A, każdy tak grał, bo to jest podstawowa
No.
Każdy tak grał, to prawda.
zasada, no.
No, ja nie grałem, grałem w Eurobiznes, tak? Nie grałem w Monopoly nigdy w prawdziwy.
No dobrze. Piotrek był bliżej, dlatego zostaje ogłoszony zwycięzcą dzisiejszego quizu, a tym samym pierwszym
A dobrze. Okej.
Gra roku będzie moja.
ekspertem.
<laughs>
<laughs> No dobra, to To może opowiedzcie teraz, jak wygląda wybieranie gry roku i w ogóle skąd się wzięła ta zmiana tej formuły i na czym ta cała zmiana polega?
To chyba będę ja musiał powiedzieć.
Tak, myślę, że bardziej Marcin. Ja brałem oczywiście udział w poprzedniej edycji, ale jeżeli chodzi o tworzenie tej nowej, to myślę, że Marcin jest bardziej
To się wzięło z rozmów. Z rozmów nad planszy to jest taki mini podcast, który prowadzimy razem z Tycjanem i Kubą Polkowskim. I tak jak teraz siedzimy i rozmawiamy, to kiedyś też nagraliśmy odcinek, który rozmawialiśmy o grze roku i zaczęliśmy przerzucać się pytaniami. I od słowa do słowa wyszło właśnie to, że spróbowaliśmy wprowadzić te zmiany w życie, tak? Bo od zawsze gra roku była nagrodą, która miała promować planszówki wśród ludzi, tak? Promować nasze hobby i wydaje nam się, że już doszliśmy do tego momentu, kiedy to hobby już nie jest takie niszowe, tak? Planszówki można dostać w księgarniach, w sklepach, w zasadzie jak się tam kogoś spyta, to wie, że są planszówki, może nawet słyszał o Osadnikach z Catanu, może coś jeszcze innego grał. No i tych gier jest też tyle, że w zasadzie jedna nagroda to trudno powiedzieć, że to jest najlepsza gra, tak? To zresztą nigdy nie było łatwe, potem weszła ta nagroda zaawansowana, ale jest tyle po prostu fajnych gier, fajnych osób, fajnych wydawnictw, fajnych wydarzeń, ciekawych, które moim zdaniem warto nagrodzić i stąd taka zmiana formuły, próbujemy jakoś to troszeczkę ruszyć do przodu, bardziej umedialnić tą nagrodę, żeby było o niej głośno, nie tylko w kręgu planszowym.
Czy kategorie mamy 3, rozumiem? Czy jest ich więcej?
Nie, no mamy takie główne trzy kategorie, czyli mamy zaawansowaną, rodzinną i dla dzieci. Jest też wybierana taka, tak jak wcześniej, taka gra roku. I są też wyróżnienia, na przykład najlepsza gra tematyczna, nie muszą być przyznawane co roku, ale kapituła ma taką możliwość. Najlepsza gra tematyczna, najlepszy tam artysta, tak, bo akurat w Polsce jest sporo takich gier, które są przerysowywane, tworzone na nowo. To też warto to promować, warto to docenić, dokładnie.
no, docenić.
Rozumiem, nie ma nominacji do tego, tylko kapituła może zdecydować.
To już jest kapituła, może zdecydować, może też przyznać jakąś specjalną nagrodę po prostu, tak. Ale mamy te trzy główne kategorie i jeszcze tą grę roku roku, taką rzeczywiście dużą.
Mhm. To, co mi się podoba najbardziej w tej nowej formule, to jest kwestia tego, że już nie ma tego sztywnego podziału, że gra rodzinna to jest gra rodzinna, ponieważ wydawnictwo tak zgłosiło, czy my w ramach kapituły stwierdziliśmy, że to jest gra rodzinna, ponieważ jest dosyć prosta. Tylko teraz faktycznie mamy większą liczbę gier dostępnych i jeżeli uważamy, że to jest dobra gra rodzinna, to głosujemy w kategorii dobrej gry rodzinnej, tak? A jeżeli uważamy, że to jest zaawansowana, to po prostu nie oddajemy na nią głosu, tak? Więc tutaj już jest fajny filtr taki, który już pomaga troszkę docenić te gry, które są faktycznie rodzinne, a nie, że po prostu to jest gra, którą lubię, tak?
Znaczy, bo to jest też tak, że wydawnictwa w Ale to jest też tak, że wydawnictwa w tym roku przypisywały do poszczególnych kategorii, ale też nie było też, były też takie Były też takie przypadki, że gra była zgłaszana na przykład w dwóch kategoriach.
Mhm.
Tak? Zarówno jako na przykład rodzinna i zaawansowana. Nie pamiętam teraz przykładu, więc nie próbuj mnie łapać, tak?
<laughs> Za słówkę.
No.
Piotrek, może teraz powiesz, jak wygląda proces wybierania? Spotykacie się wszyscy w jednym miejscu i musicie
<laughs> Tak, dokładnie.
Wielki okrągły stół!
podjąć jednogłośną decyzję, niczym ława przysięgłych.
Tak jak dzisiaj spotykamy się, kworum musi być, tak, 400 iluś tam tych, tak, nieważne.
Przepraszam, ile powiedziałeś jest osób?
Nie no, jest
W kapitule troszkę mniej, ale wiadomo, że
kilkadziesiąt osób, nie pamiętam.
rynek się rozrasta, więc niedługo może tyle będzie. Ale wracając do tematu, to tak, są te faktycznie podziały na etapy głosowania. Pierwszy etap to jest takie największe sito, gdzie jest duże ilości gier, mamy możliwość po prostu wyboru te, które nam najbardziej pasują, tak, i przewodniczący później wybiera, sumuje to i wypluwa, że tak powiem brzydko, gry, które przechodzą do drugiego etapu. W drugim etapie możemy jeszcze sobie ocenić gry w skali od 1 do 5, zdaje się, z tego co pamiętam.
Tak.
I wtedy to jest kolejne sito, które już nam będzie finaliści, którzy już spośród których będzie wybrana ta gra roku.
Wtedy już są finaliści, tak.
Także to jest...
I teraz jesteśmy po etapie, w którym mamy 15 gier w każdej kategorii, tak?
Tak.
I to jest drugi czy trzeci etap?
Teraz...
Skończyliśmy pierwszy. Pierwszy to jest ogólna lista, tak?
Tak.
Czyli...
Już właśnie też nie pamiętam, czy teraz przeszliśmy do trzeciego, czy jesteśmy...
Aha, no właśnie. Czy ten pierwszy jest oficjalny, czy on jest przed nagrodą?
Czy...
To jest to.
Nie, zaczęliśmy drugi. No widzisz.
Czy jeszcze... Pytanie brzmi,
<laughs> Tak, jeszcze...
Zagiąłeś nas.
czy jeszcze będzie ostateczna lista finalistów, nie wiem, 5 czy
Czy będą nowe gry?
Tak.
3?
Tak.
Tak?
Tak, to będą
Jeszcze będzie.
Jeszcze będzie zmniejszona pula.
nominacje, tak? To już będzie nominacja,
Mhm.
Rozumiem. Czyli to nie są gry nominowane, to są gry w drugim etapie, w tym momencie.
czyli... Nie. Tak, to są takie gry, które właśnie przeszły jakby pierwsze sito, żeby rzeczywiście ta kapituła nie musiała patrzeć na listę 120 gier, tylko każdy z kapituły mógł swoje takie typy przepuścić dalej. Tam jest bodajże wystarczy chyba jeden głos, żeby, czy dwa, żeby ta gra przeszła dalej, tak?
Mhm.
I teraz będziecie każdą grę oceniać w skali 1-5.
Dokładnie tak. Teraz każdy według własnego sumienia oceni sprawiedliwie <laughs> każdą pozycję.
I jasne. I po prostu te punkty zostaną sumowane i najlepsza, ile to będzie, piątka, trójka?
Tak. To jest, nie ma ustalonej liczby, to w zależności, jeżeli będą jakieś remisy, to może być trochę więcej tego. To jest już jakby tutaj przewodniczący kapituły i organizatorzy mają jakby ostatni głos.
Rozumiem, ale tak około 5 to mniej więcej będzie.
Tak, no zazwyczaj było to 5, czasami było właśnie z powodu tego, że była ta sama liczba, taka sama średnia, tak, to było 6 na przykład, ale to jest standardowo jest to 5 gier.
Jasne. A wybieranie zwycięzcy tak samo będzie wyglądać?
Dokładnie tak samo.
No dobra, no to teraz słucham w takim razie, kto wygra.
Faworyt <laughs> to jest moim zdaniem jeden, jeżeli chodzi o grę, który... To jest mój typ, że wygra. To nie jest mój faworyt jako mój, ale jest jeden faworyt w gra wydawnictwa Rebel. Tam jest też na półce takie pomarańczowe pudełeczko. Nie będę zdradzał, ale wszyscy się domyślają, że czerwone pudełko.
Nie no. Czerwone pudełko. A.
<laughs> Tak, więc to jest faworyt. Wydaje mi się, że wygra, ale wydaje mi się, że wyścig też może być do końca, bo jest też kilka innych pozycji, które oryginalnie wyszły w 2015, a ze względu na to, że polskie wydanie było w 2016, mają te gry moim zdaniem szansę się pobić, tak, z tymi innymi pozycjami.
Ja nie będę mówił jakby... Trudno powiedzieć, tak? Bo to może się rozegrać na naprawdę jakieś tam ułamki.
No, wydaje mi się, że były dwa hity w zeszłym roku, tak przynajmniej zagrałem tylko w jeden z nich. Myślę, że już możemy powiedzieć, o co chodzi.
Nie grałeś w Scythe'a?
Mówimy o terraformacji i o grze Scythe. W tę drugą nie grałem.
Musimy nadrobić.
Więc nie wiem, czy to jest również hit według mojego mniemania, ale dostrzegłem, prawda, wielki hype, jaki był wokół obu tych gier.
Tak.
Ja będę...
No i teraz
Nie wiem. To jest... My mamy pewien zakład trwający, prawda?
Tak. Potwierdzam, był taki zakład.
my mamy zakład, tak.
Tak, znaczy nie akurat nie chodzi o grę roku, tylko o pozycję gier na BGG.
To myślę, że możemy spokojnie ujawnić. Założyłem się z Marcinem o to, że terraformacja do połowy roku, czyli do 1 lipca wyprzedzi w rankingu BGG Scythe.
Site.
Na razie idzie nieźle, ale
Źle to...
Byłem tego pewien, kiedy się zakładaliśmy, straciłem już trochę tej pewności na ten moment, ale jest to możliwe.
Ale w dodatki do terraformacji mogą to zmienić, tak.
Dodatki mogą mnie uratować.
terraformacja na...
Szkoda, że wychodzą w drugiej połowie roku.
Tak, terraformacja kilka dni temu została dodrukowana, co też może mieć jakiś wpływ, bo faktycznie słyszałem, że Rebel też w Polsce nawet wydrukował sporo kopii, więc trochę tych użytkowników BGG jest. Jeszcze się nie załamuj, jeszcze jest jakaś nadzieja.
No dobra.
Jeżeli chodzi o nagrodę, to ja będę patrzył z ciekawości na rodzinną i na dla dzieci. To jest to
Mhm.
Jasne.
takie, bo tam jest takie wyrównana stawka, mi się wydaje.
No to teraz pytanie, czy uważacie, że jest jakakolwiek konkurencja dla domku?
Wydaje mi się, że jest inny faworyt, który może domek w miarę nawet spokojnie, wydaje mi się, pokonać. Kingdomino. Taka jest moja opinia, że ta gra jest równie prosta.
<clears throat> Wiem, co Bartek myśli o Kingdom.
Wydaje mi się, że jest równie popularna na chwilę obecną, już powoli się robi. Jest znana też na świecie, bo to jest tak gra francuska, Bruno Cathala, więc ona na świecie była wydana i w Polsce już później troszkę była wydana. I bardzo dobre opinie są o tej grze.
To jest... Ale to właśnie to jest to jest, że Kapituła jest dość szeroka i bardzo zróżnicowana, tak?
Mhm. Tak.
Są osoby, które bardzo lubią Ameritrasze, są osoby, które robią suche euro, tak? I są...
Nie pokazuj na mnie. <laughs>
<coughs> Więc ja nie wiem, byłem już zaskakiwany, tak? To, że...
Jak w zeszłym roku na przykład.
Ale nie, no na przykład to, że kiedyś wygrało no, Rzeczpospolita, no...
Nie magnaci, tylko poprzednia gra z tego uniwersum.
Nie magnaci, tylko poprzednia Boże Igrzysko, że wygrało, tak?
Boże.
To było bardzo duże zaskoczenie, że wygrało, ale to właśnie dlatego, że była kapituła, która lubi takie gry na przykład, tak? I ogólnie to była gra, która miała... To nie musi być tak, że wszyscy muszą oceniać tą grę wysoko, to tak samo jest z rankingiem BGG.
Mhm.
To jest tak, że gra jest po prostu dobra, bardzo dobra. Ona nie musi być twoim numer jeden, twoim numer jeden, moim numerem jeden, bo ja mam inny numer jeden, ty masz inny numer jeden, ale jest naszym numerem 2 albo 3 i dlatego gry wygrywają.
Ale ważne, że u nas jest numerem 5 kolektywnie. Tak.
No tak działa matematyka.
W zeszłym roku mieliśmy Marco Polo, które mnie totalnie zamurowało, tak? Bo konkurencja była bardzo duża, a Marco Polo wydawało mi się, że to jest gra faktycznie solidna, ale jednak dosyć niszowa, tak mi się przynajmniej wydawało. A się okazuje, że jednak kapituła zdecydowała większością głosów, że to jest najlepsza gra 2015, tak?
Janne Ahonen też wygrał kiedyś turniej czterech skoczni bez zwycięstwa żadnego pojedynczego konkursu.
No, ale to mniej więcej tak to wygląda, tak? To nie chodzi to właśnie nie chodzi o to, żeby oddać jeden super skok, tylko żeby były 4 równe, tak?
Tak mogło być. Tak się mogło zdarzyć. Ale pięknie po prostu porównaliśmy nagrodę Gra Roku do skoków narciarskich, jestem dumny.
Nie, no ale to tak to trochę wygląda, więc ja nie będę tutaj wróżył, że ktoś wygra na 100%.
Ja spróbuję trochę powróżyć. Dziś mamy środę, zatem jutro Maciej Kot odbiera złoty medal za Mistrzostwo Świata w skokach narciarskich na dużej skoczni.
Kurczę, ja nawet nie wiem, czy to już się odbyło, czy nie, czy on nie ściemnia w tym momencie. <laughs>
Zależy, kiedy puścisz. Nie, dobrze, ja jestem...
Zobaczymy, sprawdzimy te wróżby.
Dobrze. Nie będę się zakładał.
Dobra. Dziękuję za udział a wam dziękuję za oglądanie.
W pierwszym odcinku na narożniku.
Dziękuję również. <laughs> Dzięki.
Dzięki. Właśnie, chciałem tylko coś powiedzieć, nie wiem, czy to pójdzie, czy nie. W melanżowni siedzą i piją piwo. Dla nas dał jakąś podróbkę Coca-Coli z Czech.
No.
Lepsze niż piwo w melanżowni.